Dziś przedstawiam Wam top trzy najszybciej strzelające i najbardziej efektywne bronie, jakie istnieją na tym świecie. Zaczynając od numeru trzy mamy G A U osiem Avenger, znany z legendarnego samolotu A dziesięć Thunderbolt. Ta niemała pukawka wystrzeliwuje, uwaga, cztery tysiące dwieście pocisków w jedyne sześćdziesiąt sekund. Jego głównym zastosowaniem jest eliminowanie czołgów oraz innych pojazdów opancerzonych, a jego design i użycie powodują bardzo unikalny, ale także kluczowy zasób podczas walki. Idąc dalej, bo na miejscu drugim mamy minigun M sto trzydzieści cztery. Ta sześciolufowa, bardzo mała broń wystrzeliwuje aż sześć tysięcy pocisków na minutę. Używana głównie przez helikoptery oraz pojazdy naziemne, jest znana ze swojej koszącej efektywności oraz niezawodności, a także jest lubiana przez żołnierzy podczas wsparcia czy defensywnej akcji. I na miejscu pierwszym znajduje się Metal Storm. Ta eksperymentalna broń jest zdolna do wystrzelenia aż miliona pocisków na jedną minutę, a jest to możliwe dzięki elektronicznemu zapłonowi do wystrzeliwania pocisków i nieużywania żadnych ruszających się mechanizmów, powodując, że jest to cud technologii, jeżeli chodzi o broń. I właśnie